Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a was witam wszystkich ponownie na kanale Klockowizji. W dniu dzisiejszym będzie odcinek specjalny, zaczynamy nową serię, a mianowicie będziemy odwiedzać kolekcjonerów Lego. I w pierwszym odcinku tej nowej serii będzie nikt inny jak Bartek z Lego Masters, mój kumpel z duetu, z którym razem zaszliśmy do finału Lego Masters. Dlatego już wchodzimy do Bartka, teraz będzie melodyjka, a ja zaraz do was wracam. Yo! Szukasz oryginalnych elementów do własnych budowli? A może potrzebujesz klocków, aby odbudować swoje stare zestawy? Zbierasz minifigurki Lego? Sprawdź ofertę moich sklepów z oryginalnymi klockami Lego w serwisach Bricklink oraz Allegro. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. Dobra, w tym momencie wchodzimy do pieczary Bartka z Lego Masters, zobaczyć jego kolekcję Lego, którą trzyma na poddaszu, a jego kolekcja jest naprawdę czadowa. Zaraz ją obejrzycie ze mną. No to wchodzimy. Spójrzcie tylko, jak to wygląda. Zaraz to wszystko zobaczycie. A I jest i Bartek z nami! Siemano, cześć, piona.
Siemka, <laughs> siema, co tam?
E, Bartek jest z nami. Bartek nas zaprosił, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda jego kozacka kolekcja klocków Lego. I teraz pokrótce Bartek nam opowie, Bartek lubi gadać o klockach Lego, więc na pewno trochę nam poopowiada o tych wszystkich zestawach, które tutaj się znajdują, a jest ich tu naprawdę od groma. Nie wiem, czy jesteście w stanie objąć to umysłem, ile tu jest kozackich zestawów Lego. Zaczniemy, myślę, od e, samego początku, czyli przejdziemy sobie od lewa do prawa i wszystkie kozackie zestawy z kolekcji Bartka zobaczymy. Dobra, i zaczynamy zaraz po wejściu. Mamy tutaj perłę w koronie, czyli ja uważam, że to jest najlepszy zestaw klocków Lego, jaki został wydany e, ever. Przynajmniej największą przyjemność w budowaniu mnie sprawił ten zestaw. E, Piraci z Zatoki Barakut, więc no już mój ulubiony zestaw, Bartek, tutaj masz. A nad nim, cóż to? Opowiadaj. Cała kolekcja?
No to cała seria Looney Tunesów. A co do Zatoki, to, to jest najlepszy zestaw z Ideas.
No i ze...
I nie wiem, jak się do tego ustosunkujesz, bo wiem, że Kuźnia też wielka i
Jak dla mnie, jak dla mnie, słuchaj Bartek, to jest najlepszy zestaw z Ideas, e, a dla mnie to jest po prostu najlepszy zestaw ever, więc z Ideas również. No, zestaw jest kozacki. Bartek ma całą kolekcję Looney Tunesów, ja nie jestem wielkim fanem, no ale dobra, e, tych piratów z Zatoki Barakut wszyscy znamy, a co tutaj jeszcze mamy niżej? Ninjago. Pierwszy zestaw, co to jest?
Doki Ninjago City.
Doki Ninjago City. Tutaj zestaw, który ja uwielbiam.
To jest pe perła przeznaczenia też z Ninjago Movie.
Perła przeznaczenia z Ninjago Movie.
Naj, najładniejsza perła, jaka jest.
Yy, możemy otworzyć na chwilę, bo nam się od, od, odbija tutaj światełko, a żeby wszyscy zobaczyli.
Możemy, możemy.
Ok, Czyli mamy tu perełka.
Macie.
Perełka to jest świetny zestaw, to jest najlepszy, na pewno najlepsza z wszystkich pereł przeznaczenia, tych wszystkich latających, pływających. Kozacki, kozacki zestaw. Miałem przyjemność budować i budowało mi się to naprawdę świetnie. Tego zestawu nie budowałem, to jest chyba najmniejszy z tych modularnych y, takich budynków ninjago, prawda?
Tak, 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 tak. To...
Ale pełnoprawny, również można go połączyć z tymi wszystkimi innymi. Oczywiście wszystkie inne też masz, prawda?
Mam, mam, e, ale nie wszystkie złożone.
<laughs> Okej, a to są brickheadsy, brickheadsy ninjago, tak?
Tak, to, to, to są jedyne, które wyszły z ninjago przed, y, czekaj, dwa lata temu wyszły jeszcze raz. A to były pierwsze i w sumie jedyne do, do niedawna Brickheady. Z Ninjago Movie.
Okej, tu w ogóle, w ogóle cała ta gablota ma dość piracki klimat, bo jak przejdziemy sobie jeszcze tutaj niżej, no to mamy statek piracki z Kreatora, a tutaj jakaś ciekawostka. Co to?
No tutaj mamy statek piracki ze SpongeBoba yy, i statek yy, poławiaczy krewetek yy, z Hidden Side.
A, tak, właśnie.
Taki miszmasz, ale łajby razem.
No, ciekawe, ciekawy, ciekawy klimacik, łajby. Mamy tutaj dalej jeszcze ninjago, zielony smok mechaniczny, Lloyda, również świetny zestaw i jakaś kolekcja figurek ninjago w ramce.
Figurki są randomowe, po, po, powkładane tak, żeby troszkę uporządkować.
Dobra. Ale fajny klimat japoński tutaj, fajny, fajne tło, robi robotę ta rameczka też. Okej, dobra, no to tą gablotkę mamy już przerobioną. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Kolejne brickheadsy, brickheadsy i tutaj mamy minionki. Powiedz mi, bo byłem ciekawy, na opakowaniu od tego zestawu minionków pisze, że nie da się zbudować dwóch naraz. Czy to są z jednego zestawu te minionki?
To są z jednego zestawu. Jakby chcesz mieć trzech, nie, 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 o to chodzi, braknie ci, żeby trzech zbudować.
Nie da się ich wypełnić w środku chyba.
No tylko yy, dwa. Wiem, że ci, którzy <laughs> chcieli mieć troje, kupowali dwa zestawy.
A, rozumiem, okej. Mamy tutaj jeszcze sowę z Harry'ego Pottera.
Mój jedyny zestaw z Harry'ego Pottera.
Jedyny zestaw z Harry'ego Pottera Bartka, dobra. E, tutaj trochę książeczek Lego, głowa kościotrupa, a tu mamy jakieś Marvelki, czyli nie wiem tylko, co to jest to na środku.
No, no i D C bardziej w sumie. Wiesz co, to, to, to jest, to jest D C jakiś pojazd, nie pamiętam.
Ten statek. Okej, nie jestem w...
Nie pamiętam. I tak samo z tyłu to też jest D C, to jest zestaw z tego ostatniego filmu Wonder Woman.
Okej.
Yy, I Brickhead Wonder Woman też.
To ten zestaw z Wonder Woman znam, bardzo mi się podoba, fajna kolorystyka, on jest całkiem niedrogi, a naprawdę ładnie, ładnie wygląda.
Fajny, fajny secik.
Eee, co my tu mamy? Tu mamy już takie rzeczy rzadsze, rzadziej spotykane. Mamy zestawy z Toy Story. Bardzo fajny jest ten komplet tych żołnierzyków. Zawsze mi się też bardzo podobał. A cóż to za autko tam z tyłu?
No to też jest klasyk z Toy Story, czyli Toyota Pizza Planet. To jest taki zestaw, który wyszedł tylko w Stanach, chyba dla Targetu. Target ma takie ekskluzywy od czasu do czasu i, i to właśnie masz tutaj yy, Też, yy, czekaj, teraz się zawiesiłem, będziesz mnie ciął.
O, ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa.
Yy, co?
Nic nie tniemy. Jak nie, to lecimy dalej.
Tniemy.
Jak nie wiesz, ta sekcja na pewno by się brodatemu geekowi spodobała, bo on jest wielkim fanem Toy Story.
No i tu masz dwie wersje właśnie rajdówki, ta stara z, z chudym.
Tej zdalnie sterowanej.
Wiecie, jak wyglądał chudy w pierwszej wersji?
Pokazuj.
To jest figurka wielkości takiej niestandardowej, ma długie nogi i długie ręce.
O, długie nogi. A później już robili z normalnymi nogami.
Tak, a tu, no tu jest, tu już jest taki normalny, czekajcie. O, tak tylko po prostu, żeby dla porównania. Ta, o, chudy i chudy.
Chudy i chudy. Zupełnie dwie różne figurki. Mnie się bardziej podoba ta starsza.
Tak. Mi też się podoba, był po prostu taki jak z Toy Story, a ten jest minifigurką w stylu chudego.
Mega ciekawy patent. Mhm.
Ten ma twarz taką, jak miał chudy w bajce po prostu.
Faktycznie. Bardzo fajna sprawa. Dobra, lecimy dalej, bo klocków jeszcze bardzo dużo przed nami. Tutaj jakaś sekcja związana z filmem, z filmem auta, więc mamy dużego złomka, dużego zygzaka, warsztat i kilka takich małych
Tak, cała kawiarnia Loli. To, to był taki właśnie naj, największy set z aut.
ciekawe tematy. Mhm. Bartek ogólnie lubi takie popkul- popkulturowe bardzo klimaty.
Tak.
Tutaj mamy troszkę Speed Championsów, są Ferrarki, jest Lambo, jest Porsche. Mamy też e, drzewko bonsai. No i tutaj naprawdę, naprawdę ogromny zestaw Ogrody Ninjago. Budowałeś ostatnio, tak? I co, jak ci się budowało Ogrody Ninjago?
Tak, tak. Super zabawa, tak, tak jak y, każdy ten duży zestaw z, z Ninjago, no, rozwiązania i pomysły na to, jak nam nawet wnętrza są y, zrobione, to, to jest cudeńko.
No, myślę, że doki trochę odstają tutaj w, w porównaniu do wszystkich tych, tych co do miasta i... i...
Doki, doki robią robotę, jak się połączy wszystkie te budynki. Yy, i też mają fa- parę fajnych pomieszczeń.
Mhm.
U, mm, co tu mamy? Żeby podtrzymać w klimacie.
Tak, było dokładnie. Tutaj klimat widzę, że jest utrzymany, e, czyli to jest ten nowy rok chiński.
To jest zeszło, tak, zeszłoroczny nowy rok.
Mhm.
<laughs> Zeszłoroczny.
Piękne są te zestawy również.
Ten, ten bardzo mi się podobał. To no, najładniejszy moim zdaniem z tych, które dotychczas wyszły z tych noworocznych.
Przepiękne są. Lodowisko też teraz mi się bardzo podoba. Okej, domek na drzewie. E, Obok domku na drzewie kamper, więc klimatycznie całkiem, całkiem tutaj to ładnie skomponowałeś.
Tak, to jakiś, to jakiś był kamper w ogóle z City sprzed dobrych paru lat.
Modulary. City. Tak, tak, ten z kanu na, na, na dachu. Modulary, no w tej, tego w kolekcji żadnej poważnej nie może zabraknąć, więc mamy księgarnię, mamy plac zgromadzeń.
A widzisz modyfikację w placu zgromadzeń?
Jak... Eee, tak, widzę, fontanna customowa i bardzo, bardzo fajna.
Tak. A fontanna jest po prostu zestawem takim małym z kreatora, który był kiedyś gratisem w Lego. Z niego też jest ta, ta dziewczyna na, na tym rowerze.
Coś pięknego.
Rower w ciekawym kolorze.
Żółty rowerek.
To nie jest żółty, widzisz, to jest taki, taki, taki właśnie.
No, to jest Bright Yellow.
O.
Bright Yellow chyba.
O.
O, ciekawe. Dobra, lecimy dalej. Jakieś kolejne modulary planujesz?
Yy, czekaj. Bardzo mi się podoba hotel, także hotel gdzieś tam chętnie bym kiedyś sobie pobudował.
Hotel. Hotel jest, ma fajny klimat wojny secesyjnej.
Yy,
E, dobra, co tu mamy jeszcze? Zestaw z Gwiezdnych Wojen. Mówisz, że nie zbierasz Gwiezdnych Wojen, a jednak jakieś zestawy z Gwiezdnych Wojen tutaj mamy. Mamy Sokoła Hana Solo w bardzo ciekawym tym malowaniu.
Kessel, Kessel Run, Kessel Run, tak.
Kessel Run, wersja Kessel Run z filmu o Hanie Solo. Mamy tutaj R dwa D dwa, mamy Ahsokę, Brickheadsy Star Warsowe, a tutaj mamy jakiś zestawik taki e, G W P, tak?
Tak, to był taki kiedyś gifcik, klocek turkusowy i czerwony chyba jeszcze wyszedł wcześniej.
Klocek Lego. Chyba w kilku kolorach wychodziły. O, a tutaj ciekawostka. Eee, nie spodziewałbym się, że zobaczę akurat tego typu zestaw w twojej kolekcji.
To,
Raczej y, bym optował, że to u twojego syna takie zestawy.
no bo tak, tak, to jest to tutaj mieszka sobie, ale też jest bawione, to jest stary Batcave, bardzo fajny zestaw, cały czas w użyciu, także on tutaj żyje, on nie tylko tutaj stoi, tylko no tu się dzieje w nim.
Mhm. Jasne. Mamy tu brickheadsy, brickheadsy Batmanowe, mamy taksówkę. A cóż to? Tutaj są jakieś twoje budowle?
A tutaj tu są moje jakieś takie, mówiłem, że taksówkę przerobię na auto gangsterskie w kolorze całkiem czarnym, więc mamy tutaj taką mini scenkę sobie zrobiłem, takich dwóch e, <clears throat> zakapiorów i, i ta lalka tutaj, więc taka mini scenka, tutaj też coś.
A tak, dwóch zakapiorów i śpiewaczka operowa. <laughs> Opowiadaj coś o tych scenkach, ta mi się bardzo podoba.
Ta to była y, Scrooge y, do, z opowieści wigilijnej do szkoły, do, dla Leona. Tam y, pracowałem nad tym.
<laughs> Na zaliczenie. Coś pięknego. Dobra, tutaj mamy surfera, fajna dioramka.
A to moja stara plaża, ona sobie została. Ten
I to widziałem u Ciebie na, na zdjęciu na Instagramie, dlatego pamiętajcie, żeby dać Bartkowi follow na Instagramie, jeśli podoba Wam się jego kolekcja Lego, no i to ja, w jaki sposób robi swoje dioramki. Wbijajcie follow Bartkowi na Instagramie, Live with Bricks, w opisie będzie odnośnik do tego właśnie Bartka profilu na Instagramie. A my lecimy dalej z kolekcją Bartka. Tutaj mamy Ideasy, samochodzik oraz e, bardzo zestaw, który mnie się podoba, czyli e, Muzeum Prehistoryczne. Nie wiem, czy tak akurat ten zestaw się nazywał, ale e, nieważne, bo zestaw naprawdę, e, zestaw naprawdę robi robotę i jest całkiem spory jak na to, za ile mogliśmy go kupić, jak był na promocjach.
szkielety dinozaurów chyba się to nazywało. Jest największym koszmarem do czyszczenia.
No, domyślam się. Bardziej niż Piraci z Zatoki Barakut, bo to jest taki łapacz kurzu.
Bardziej, bo tu wszystko odpada.
Mhm. No tak, no tak. Kolekcja Bartka e, tych separatorów do klocków. Tutaj dwa fajne zestawy, czyli e, maszyna do pisania oraz statek w butelce, zestawy, które wszyscy znamy, a ja wolę się zainteresować czymś takim bardziej nieoczywistym, e, czyli zestawami z Lego Movie.
Zestawy z Lego Movie to są zawsze petardy. Moim zdaniem to ta seria naprawdę miała same kozackie zestawy. E, Tu jest statek Rexa, tak?
To jest, to jest, to jest Rexcelsior, tak. I, i to, to zestawy z Lego Movie jedynki i dwójki to jest taka eksplozja kreatywności co do tego, co można zbudować i, i jeszcze pchnąć jako zestaw.
Rexcelsior.
No, no przy Lex, Rexcelsior jest też takim nerfem trochę, bo on strzela.
Tak, tak, dokładnie. Można go y, wsadzić sobie w dłoń i będzie taką, takim przedłużeniem twojej, twojej ręki.
Tak, tak, trzymać. No jest, jest on wielką piąchą w końcu, nie? Tak, taki, tak, taki.
Kozacka sprawa. Tutaj mamy dalej zestawy z Lego Movie. E, tutaj to jest jedynka, mech Emeta, z, prosto z, z konstrukcyjnego.
Tak, to jest jedynka wszystko.
Z czego konstrukcyjnego? Z, z konstrukcyjnego konstruktora.
Konstruktora. To jest jedno z najfajniejszych aut w ogóle, jakie...
Samochód policyjny.
To mogłoby spokojnie, nie wiem, hulać w, w Batmanie, w czymś.
Tak, bardzo przypomina klimatem Batmana.
To auto jest tak kozackie, także odbudowane.
Jakby żywcem wyjęty z Gotham City.
Odbudowane gdzieś tam, wiecie, te zestawy z Lego Movie jedynki to są gdzieś z jakiejś domowej archeologii klockowej odbudowane z, ze złomu.
Teraz spójrzcie sobie na to, jak wygląda miejsce, w którym Bartek pracuje. No naprawdę tutaj co? Jakiś mocek był budowany?
Co było, miało kiedyś być mockiem, zostało przejęte przez dzieci, tu, tu są przygody jakieś różne.
Z dzieciakami? Dżungla? Aha. <laughs>
E, zaczęło się jako postapokalipto e, jakiś mocek, całkiem fajnie, ale został zapuszczony i przejęty, także tu jest e, taki pół na pół, jeśli chodzi o to, co tam na nim widać. To
Mamy tu obrazek z arta.
no.
E, tutaj motyw mocno na czasie.
Mamy Russian Bear Pawła Jońcy.
E, plakat z Lego Movie. E, trochę klocków w, w pojemnikach. I jeszcze kilka. A cóż to za figurki tutaj są?
No, a tu mam takie różne fajne, a takie fajne różne mam.
Losowe.
Na przykład zobacz sobie ten Batmana
Dobra. No, ciekawe fiksy. Ciekawe fiksy. E, co tutaj? Jakieś skecze. E, kolejne figurki. Całkiem fajnie. Skąd to masz? Co to jest?
drewniak.
No.
Wyszedł kilka lat temu, był, był taki zestaw.
Bardzo mi się podoba. Fajnie, fajnie to wygląda. Kilka jeszcze tutaj. A to co? To też był zestaw?
Co, Brickheady?
To co wsadziłeś te, tego... A nie, to stworzyłeś taki po prostu na tego brick, brickheada.
Na Brickheada taki standik zrobiłem, tak, na Benek tak ma.
Bardzo fajny. Tutaj mamy bricklinkowy temat. Safe.
Mamy.
Safe działa, da się go zamknąć.
Da się go zamknąć, a co w środku?
A w środku golden briczek. Pięknie. Widać, że jest bezpieczny.
Da się, da się, da się. Jest tak i pyk.
I nie da się otworzyć, działa.
Tutaj mamy zestawy z Lego House'a, tak?
To jest Lego House, dinozaury i drzewo kreatywności.
I drzewo kreatywności. Co my tu mamy niżej jeszcze? Opowiadaj.
A sklepiki, dwa Lego, stoisko V I P, też taki poniekąd sklepowy zestaw. Yy, I zamek z Legolandu w mikroskali.
W mikroskali. Dobra, tutaj mamy zestaw, który zdecydowanie w mikroskali się nie mieści, czyli Daily. No, nie mogło tego zabraknąć. Przepiękny jest ten zestaw. Jest genialny.
Świetny, naprawdę super zestaw.
Ja chyba sam sobie muszę go sprawić, bo naprawdę mimo...
Nawet jak ktoś nie jest fanem Marvela, to samo
Tak, dokładnie. Ja nie jestem, ale ten zestaw po prostu no, robi wrażenie.
to, że można zrobić sobie tą scenę akcji, zobacz sobie, to jest, to młody chyba poustawiał tutaj jakąś scenkę, ale to wygląda <laughs> rewelacyjnie, to, że jak się rozpryskuje, że to szkło i super.
Jest ogromny. Tak. No. Coś, coś niesamowitego. No i przepiękna jest ta taksówka.
No, taksówka jest mega.
Okej, dobra. Lecimy dalej. Masz tych brickheadsów.
Mam, tu są customy i oficjalne Toy Story pomieszane.
Mhm. Okej, tutaj mamy starszy zestaw, chyba najstarszy, jaki widziałem w, w tej, w tej kolekcji. Czy jeszcze coś starszego tutaj leży?
Nie, to jest, to jest chyba najstarszy jaki jest.
Dobrze, czyli Barakuda, królowa wszystkich statków, a obok niej ee, morska krowa.
Morska krowa.
Morska krowa z Lego Movie. No i ten zestaw to jest petarda, śni mi się po nocach po prostu. Morska krowa Stalowobrodego ogromna jest. Też kawał pięknego, dużego zestawu. Ok, tutaj mamy jakąś sekcję samochodową. Mamy tutaj Fiata pięćset, New Beetle, e, duży, New Beetle mały, przepraszam, Beetle po prostu, nie New Beetle.
Beetle, Beetle, Beetle.
Ok, a tu co? Dom Simpsonów, ale tylko pusto jakoś.
Dom Simpsonów sobie jest.
Wszyscy są w domu?
O, nie, wszyscy są w ramce.
A, wszyscy są w ramce, ok, to zaraz ramkę będziemy oglądać.
<laughs>
Dom Simpsonów stoi pusty, a obok mamy Upside Down ze Stranger Things. No i to jest też świetny zestaw, też kolejny świetny zestaw, który mnie ominął. Więc tutaj mamy taką sekcję w ogóle domową, bo zaraz po sekcji Stranger Things, a mamy tutaj oczywiście jeszcze BrickHeadz, jedenastkę i Demogorgona i kolejny wielki dom, czyli nowość przy, przy okazji ostatnich świąt, dom Kevina. Tutaj nie ma za bardzo co się rozgadywać. O, i to mi się bardzo podoba, Porsche. Porsche jest przepiękne. Próbowałeś go przerobić na Lambo?
Nie, nie, nie robiłem.
To Lambo wygląda świetnie, ono wygląda chyba lepiej niż to Porsche.
Nie, nie jestem miłośnikiem Lambo aż tak, więc nie, nie, nie.
Chociaż też jest piękne. Tutaj mamy jeszcze ee, Vana, Volkswagena, tak zwanego ogórka, kamperek i kolejne samochody.
Kampera.
Autobus z Londynu dwupiętrowy, Aston Martin, Mustang, Mini Cooper, Mini Mini Cooper, I jeszcze tutaj mamy Dom Flintstonów i Ghostbustersów. Tutaj mamy Ecto jeszcze w zdecydowanie większym wydaniu.
To jeden z najlepszych setów też w ogóle ostatnich kilku lat. Ten, to Ecto jest prześwietne. Jeździ, kręci, jeszcze jak jeździ, to kręci się ten radar, super zrobione, tak.
Dużo funkcji ma zawarte w sobie, prawda?
No i jest ogromny, jest ogromny.
Takich zabawowych.
Ten grill, ten grill z, zwrotek to jest mistrzostwo świata.
Robi wrażenie. Robi wrażenie! Dobra, co my tu jeszcze mamy? Nowość, DeLorean.
DeLorean. Słuchaj, jakbym miał kupić jeden, jakbym miał kupić jeden zestaw w tym roku do tej pory, to byłby właśnie DeLorean.
Jak ci się budowała?
To jest wyglądowo, buduje się bardzo przyjemnie, to, że można zrobić trzy wersje, super.
No, jest perfekcyjnie oddany. Jak też tak patrzę na ten przód. No ogólnie linia każda tego samochodu jest naprawdę fajnie tutaj zarysowana.
Fajna skala, fajna skala, super jest, naprawdę, polecam.
Fajna skala. Okej, dobra, półeczki mamy zrobione, przynajmniej te. Tutaj mamy jeszcze ramkę z figurkami.
Taka randomowa też, mówię, zbiór różnych, no ale tutaj są Simpsonowie z jakiejś tam konkretnej y, grupy, trochę Lego Movie, jedynki. Y, a tak to pomieszam. Ta ramka żyje też, ona nie, nie jest, ma założonej pleksy.
Mhm.
Pozdrawiamy figurkowe ramki, bo to ramka od figurkowe ramki.
<laughs>
Y, ale pleksy nie ma, y, bo z niej się wyciąga figurki, zmienia, używa.
Dobra.
To jest materiał też.
Jasne. E, to mamy już przed sobą ostatnią gablotkę. Pojedziemy wyjątkowo od dołu. E, mamy tutaj chatkę Bilba. I chatka Bilba chyba była zestawem, od którego wróciłeś do Lego po dość długiej przerwie, prawda?
To był, to był taki, to był taki pierwszy zestaw, który sobie kupiłem jako sobie, a nie dla dzieci. I no, nie mogłem się oprzeć, to, to jestem wielkim fanem Tolkiena i to, jak to zrobili, to od razu no, urzekający jest ten, ten zestaw. Yy, kupiłem go akurat jak był jeszcze w regularnej sprzedaży i to chyba na jakiejś promocji, więc płaczcie teraz, bo ja zapłaciłem za niego dwieście złotych.
O, <laughs>
<laughs>
super. Dobra, mamy tutaj jeszcze Nintendo. Eee, no i bardzo mi się ten zestaw podoba. Lądownik Apollo, Kozak.
Super zestaw. Jak można go, jak ktoś nie ma, a nadal można chyba jeszcze je trafić w sensownych cenach, to polecam.
Tak, Wall-E z Ideas. Też kupiłeś, jak był w regularnej sprzedaży?
Tak, tak, mówię, ży- życie Afola było łatwiejsze kiedyś, bo wychodziły po dwa, trzy zestawy rocznie i łatwo było z tym nadążać.
Super. <laughs>
E, także takie właśnie e, zestawy jak Wall-E czy e, Simpsonowie też przecież kupieni, e, jak byli w produkcji, więc...
Wow, pozazdrościć.
Tutaj opowiadaj. Mamy ludzika.
Ludzika z Warszawy, a to jest zestaw bricklinkowy z pierwszego designer program, to się nazywało Lego Story chyba. I to zrobił chłopak taki Brick Jonas, on jest właśnie na, na Insta też, brick jonas kropka hu.
Mhm.
Taka historyjka Lego w czterech winietkach. Tu jest pierwszy warsztat, czekaj, to, bo to lepiej bez.
Dobra, to otwórz, bo jest bardzo słabo widać.
O, czekaj.
Okej. To już.
To, to jest historia Lego od pierwszego warsztatu, gdzie w drewnie robi, gdzieś tam jest z tyłu mikro kaczka nawet drewniana.
Mhm. Czyli Kirk robił tutaj drewnianą kaczkę, tak?
Tak.
W tym warsztacie.
Następna, następny etap to już prasa pierwsza i tłoczenie, a tu mamy bierz-, jakby współczesną sytuację, czyli mamy tutaj maszynę, która tłoczy plastik, a tu mamy projektowanie, taki secik.
Mhm. A tutaj projektowanie. Okej, dobra. Coś pięknego, czyli gabletka kolejna. A teraz zestaw, którego ja Ci naprawdę bardzo, bardzo zazdroszczę, czyli znowu Lego Movie Apokalipsberg. Ale ja marzę o tym zestawie.
No jest to kawał zestawu, też kupiony na jakiejś promce. Słuchajcie, zawsze patrzcie, nie kupujcie tak po prostu, czekajcie na jakieś promocje.
No i powiem Ci, że na ten zestaw ludzie długo y, czekali na promocję i się mocno zdziwili, bo się okazało, że zestaw bardzo szybko został wycofany.
A ja go kupiłem, była taka promocja swego czasu, Hidden Side, jak kupiłeś zestaw obojętny jaki, dostawałeś, mogłeś kupić dowolny set z katalogu, trzydzieści procent mniej niż cena katalogowa, więc kupiłem zestaw z Hidden Side za osiemdziesiąt złotych i to chyba kosztowało osiemset coś złotych Apokalipsoburg. Więc jak na zestaw i jego bieżące ceny i dostępność, to całkiem przyzwoicie.
Dobra, Bartek, bardzo Ci dziękuję, że pozwoliłeś wejść mi tutaj z kamerą Klockowizji i pokazać naszym widzom Twoją kolekcję klocków Lego. Wy dajcie znać koment, koniecznie, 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 Ua, plącze mi się język, koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten room tour po Lego Roomie Bartka. Eee, koniecznie zostawcie łapkę w górę, oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Subskrypcję zostawcie na kanale Klockowizji. No i wypiszcie do mnie, jeśli Wy macie super kolekcję Lego, którą chcielibyście się pochwalić. Eee, piszcie do mnie, e, a być może kamera Klockowizji zawita i u Was. A w kolejnym odcinku, ka-, odcinku kamery Klockowizji będzie również gość z Lego Masters, więc możecie też pisać w komentarzach swoje typy, kogo odwiedzę następnym razem. Dzięki, że kolejny raz byliście ze mną. Dziękuję Ci, Bartek, bardzo za to, że pozwoliłeś nam tutaj wjechać.
Polecam, te, polecam tego Lego Mastera, bardzo dobry chłopak, dobre produkcje, będzie tego więcej.
Tak, dziękuję. Dziękuję. Dzięki. Dobra, to by było na tyle. To był Patryk, to była Klockowizja. Klockowizja. Na razie!